Dzień dobry kochani, osiemnastego grudnia w osiemnastym Vlogmasie. Mamy godzinę przed ósmą rano. Ja zrobiłam łyk kawki. <clears throat> Yy, psiknęłam się swoim ulubionym yy, zapachem, więc otulona aromatami zapachowymi takie, jakie lubię, yy, naładowana pozytywną energią, zaczynam Vlogmasa i otwieranie z Wami niespodzianek dnia. Więc kochani, żeby nie przedłużać, już czytam yy, sentencję na dzisiaj, która brzmi: ten najbardziej olśniewa talentami, kto więcej rozdaje niż otrzymuje. Tak, to jest święta prawda. Tym się trzeba kierować, żebyśmy nie oczekiwali zbyt wiele, ale dużo od siebie dawali i wychodzili do drugiego człowieka sercem i zrozumieniem na tyle, ile się da. I tymi właśnie słowami zaczynam otwierać pierwszą paczuszkę kalendarza, a będzie to paczuszka od Celinki. Jak już powiedziałam o zapachach, więc zobaczymy, cóż to za piękny zapach kryje się pod numerem osiemnaście. Ja powiem Wam, że ja bardzo y, uwielbiam perfumy i tak jak już kiedyś Wam chyba mówiłam, że ja bardzo lubię na przykład y, y, psikać się danym y, zapachem w zależności od pory roku albo od mojego nastroju, że mam swoje parę, parę swoich ulubionych zapachów. No i wtedy sobie, sobie po prostu wybieram, na który danego dnia mam ochotę <clears throat> się popryskać i czuć się taka okryta, otulona jak ciepłym kocykiem. A jest to zapach Daisy Marc Jacobs. O, jest ten fajny atomizerek, który lubię. Fajny zapach, taki słodkawy, troszkę świeży. Tak, bardzo ciekawy, bardzo ładny. Dziękuję, Celinko. <clears throat> Następna paczuszka jest to paczuszka od ananasków. Zobaczymy, cóż tam się kryje dzisiaj. <clears throat> Wczoraj troszeczkę wcześniej wstawiłam post na blogu, jakoś tak się udało wcześniej. <clears throat> Ciut wcześniej i ciut wcześniej położyłam się do łóżeczka, bo już tak czułam się zmęczona. A dziś mamy <clears throat> Maseczka Isana. Jest to maseczka nawilżająca. Poprawia nawilżenie skóry, wygładza, niweluje zmarszczki, sześć rodzajów kwasu hialuronowego i aloes dla skóry suchej. Miałam tą maseczkę i maseczka jest rewelacyjna, także y, naprawdę warta uwagi. <clears throat> Przepraszam, że tak chrząkam, ale no tak jak już Wam wcześniej wspominałam, gdzieś tam pozostałości po tym uporczywym kaszlu. Jest to batonik Wawel, koncentracja. O, tego batonika jeszcze nie miałam, także chętnie, chętnie przetestuję. Dziękuję, kochane kobietki. I pod ręką mam paczuszkę od Asiuni. Wczoraj jeszcze na szybciutko myłam włoski, bo już wymagały tego, a dzisiaj mam e, terapię, osteopatię funkcjonalną, z czego się ogromnie cieszę, bo to jest moje po prostu e, moje takie zresetowanie mojego organizmu, gdzie ta spastyczność gdzieś zostaje e, po prostu przywołana do porządku i dużo lepiej się czuję. Także kochani, e, naprawdę po prostu ja bez rehabilitacji nie, pod, nie, nie wyobrażam sobie swojego funkcjonowania, swojego życia. A tu od Asiuni mam maseczkę. O, z tej serii, którą lubię. Właśnie Asiunia wczoraj, jak pisałam na blogu, to <clears throat> właśnie miałam tą maseczkę od ciebie. Ostatnią, tą taką, co ostatnio miałam. Bo jedna była ze świnką, druga z miodem, no i tą trzecią. To rewelacyjnie, rewelacyjnie nawilża skórę twarzy. Yy, taką, yy, no taką odświeża, taką yy, napina, no rewelacyjne maseczki. Te właśnie wegańskie i to jest wegańska, ma koreańska maska, przepraszam, wegańska, koreańska maska. Yy, żeby ja tutaj chociaż mogła do, doczytać. Yy, nie doczytam, bo mi się odbija, yy, odbija mi się światło, napiszę Wam yy, na blogu, a to jest taką słodką, fajną sarenką, także dzięki, Asiunia. Został nam jeszcze yy, kalendarz Sylveco. Zobaczymy, co tam się kryje dzisiaj. A dzisiaj się kryje prebiotyczny płyn do kąpieli, relaksujący. Oj, zobaczymy, na pewno będzie piękny zapach.
Ja teraz używam tego kremu z kalendarza adwentowego na noc i jestem zachwycona. Tak fajnie nawilża skórę twarzy, że lepiej nie trzeba, naprawdę, kochani. Jak nikt, ktoś jeszcze nie testował y, kosmetyków Sylveco, to polecam serdecznie. Tak się prezentuje. Zaraz zobaczymy zapach, jaki ma. Tylko tutaj jest taka, takie sreberko i muszę, muszę yy, to otworzyć. Ale nie czuję, wezmę sobie troszkę na rękę. Mm, pięknie pachnie, tak świeżo, tak mm, rzeczywiście ożywiająco i relaksująco. Mm. Czuję to jakieś takie jakby cytrusy, jakby, mm, zaraz przeczytam, może tutaj doczytam, bo y, z moim wzrokiem tak tutaj przy świetle takim to jest tak, y, zielone ekstrakty z, y, z lawendy, rumianku i jeżyna. Tak, pięknie pachnie. I to jest pojemność trzydzieści mililitrów. Został nam kalendarz słodyczowy Lindt. Zobaczymy, na, na którą kuleczkę dzisiaj e, przypadnie osiemnastka, bo tak jak Wam powiedziałam, w zależności od e, koloru, e, albo jest czekolada biała, albo jest czekolada mleczna. Dzisiaj jest e, srebrna. Jezu, srebrna. Złota, przepraszam, złota. Złota ze śnieżynkami. Tak, tak się prezentują wszystkie niespodzianki dnia. <clears throat> Kochani, dzisiaj y, jeszcze czekam na zamówienie z Avonu, bo zamówiłam parę kosmetyków. E, właśnie między innymi też moje olejki były w promocji, więc zamówiłam mój ukochany zapach y, Faraway Glamour, bo bez niego nie mogę funkcjonować. Zawsze muszę mieć go gdzieś tam pod ręką i, i przy sobie, bo, bo to jest mój zapach od lat. Mm. No i też jeszcze tam dla znajomej właśnie parę rzeczy, dla siebie parę rzeczy, no i dzisiaj mam przyjść. Zamówienie. Po pracy mam zaraz rehabilitację, tak jak wspomniałam, osteopatię funkcjonalną, z czego się ogromnie cieszę i jestem szczęśliwa, także dzisiaj będzie taka ulga dla organizmu i też dla mnie, takie zresetowanie. E, kochani, ja Wam życzę wspaniałej środy, e, słoneczka e, w serduszkach i za oknem, jak się uda. Dajcie znać, jak tam Wasze przygotowania.
do świąt, co tam już zrobiliście. Ja Wam dziękuję za obecność tutaj na kanale, za obecność na vlogu, za każdą łapkę w górę, za komentarz. Jest to dla mnie ogromne wsparcie i motywacja do dalszego nagrywania i żeby ten kanał się po, po prostu powiększył, żebyśmy mogli tutaj stworzyć fajn, fajną taką społeczność wspierającą się. Także kochani, wszystkiego dobrego. Oj, szukam jak zwykle mojego pilota. Wszystkiego dobrego. Buziaczki Wam przesyłam, tulaski. I do juterka. Buziaki, pa pa!